Siemanko wszystkim po długiej przerwie. Koronawirus nie pozwala nam driftować. Wszystkie imprezy poprzenoszone są. Mój gruz jest po części zrobiony. Będę musiał jeszcze kierunkowskaz wymienić. I prawdopodobnie drążek jest krzywy. Jak go wykręcę, wtedy zobaczę w 100%, co się z nim stało. Jedno jest pewne, kierownica jest krzywo. Poduchy są nowe, pozakładane, wszystko powinno być ok, ale niestety kierownica krzywo patrzy. Jeszcze będę musiał bashbara sobie ogarnąć jakiegoś, który oczywiście w ostatnim treningu uratował po prostu dupę temu samochodowi, że nie został jeszcze bardziej skasowany. Także nie będę siedział bezczynnie w domu, a będę chciał po prostu coś zrobić w nim, żeby być gotowy na sezon, na jakiś wyjazd. Pewnie to już będzie wyjazd gdzieś jakiś dalszy, prawdopodobnie do Białegostoku. Wtedy już będzie musiała pewnie grana być laweta, ale to już będzie, można powiedzieć, już taki bardziej profesjonalny tor. Będzie można sprawdzić samochód, będzie można sprawdzić swoje umiejętności. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegało. Kupiłem sobie jakieś tam graty do samochodu. Moim nowym nabytkiem, jak widzicie, firma Parkside. Była promocja w Lidrze, że tak się wyrażę. I kupiłem sobie co? Proszę bardzo. Nie będzie męczarni na torze z kluczem. Tylko rachu ciachu. Śruby odkręcone. Do tego jeszcze zamówiłem zestaw nasadek. No i sobie rozpakujemy te nasadki. Bo wiadomo, że do takiego sprzętu zwykłe nasadki długo nie pociągną i nie byłoby czym robić.
Utwardzone. Mam nadzieję, że będą dawały radę. To może teraz mały teścik zrobimy. Jak ona działa. No ładnie. Można sobie ustawiać moc dokręcania, odkręcania od 100 do 400 N. Także mi się wydaje, że może to być dobry zakup. Nieźle. No to teraz pójdziemy tu do gruza, zobaczymy, jak tu odkręci. O kurde. Nie spodziewałem się, że to będzie tak działało. Elegancko. No i jest. Uważam, że to jest dobry zakup. Bardzo dobry. No to zrobimy mały teścik. I podnośnika. I klucza. Teraz klucz.
Przesmarowałem tuleję. Podobno ta od dołu jest bardzo upierdliwa od wahacza dolnego. Gadałem z gościem właśnie, co się zna na BMKach. Zobaczymy, co to jest. Podłoga już była spawana, także wyrwanie sanek z podłogi wykluczam w 100%. Tuleje wszystkie 21 elementów gdzieś jakieś półtora roku, 2 lata temu były wymieniane na nowe. Także któreś pewnie z nich zaczęła skrzypić. Po karcherze, po umyciu samochodu jest błoga cisza. Także pewnie którejś brakuje smaru, o coś tam zawadza i ma ochotę na piszczenie. No niestety, trzeba z tym walczyć. Mam nadzieję, że teraz będzie cisza. Dobra, składam wszystko do kupy.
Zobaczymy jeszcze kluczem, jak to w rzeczywistości dokręca. Uważam to naprawdę za bardzo dobry zakup. Na pewno przyspieszy jakieś naprawy przy samochodzie, przy tym gruzie. W następnym odcinku postaram się wrzucić podkładki pod maglownicę. Podobno to coś daje do skrętu jeszcze bardziej. Na pewno ten drążek będzie wykręcony i zobaczę go pod kątem jakiegoś tam naruszenia, bo kierownica troszkę mi leci. Powykręcam helpery, powywalam stąd. Zostanie na samej sprężynie górnej. No i co? Posprawdzam wszystkie śruby od adapterów skrętu. Jeszcze raz to poskręcam prawidłowo. I będę chciał po prostu jeszcze zrobić bashbara. Także bez niego to na pewno się nie wybieram na żaden drift. Także do następnego, na razie.